Cześć, z tej strony Karolina. Mamy sobotę i ja zapraszam Was na luźnego vloga. Postanowiłam dzisiaj zabrać Was na zakupy do naszego ulubionego sklepu spożywczego, czyli do Biedronki. To nie jest jeszcze jeden z tych filmów, w którym będę polecać dane produkty, ale idziemy dzisiaj na zakupy, więc pokażę Wam, co zazwyczaj w Biedrze kupujemy. E, zaraz zabieram się za robienie jakiejś mini listy zakupów, żeby nie zapomnieć o najważniejszych rzeczach. Na pewno muszę kupić ryż i nie wiem co jeszcze, zaraz się okaże. Robimy listę zakupów, e, kończymy się ogarniać, lecimy do sklepu, potem czeka nas w sumie nauka, ale wieczorem może obejrzymy jakiś film albo pójdziemy na spacer. Jeszcze nie wiem, co będziemy robić wieczorem. Moje śniadanie mogliście zobaczyć w poprzednim filmie, ponieważ było to tiramisu, które dokręcałam do materiału, który widzieliście w niedzielę. Było naprawdę pyszne, o dziwo mega sycące. Śniadania na słodko ostatnio przestały mnie totalnie sycić. Po godzinie robiłam się od razu głodna. Po tym tiramisu minęło już około dwóch godzin, od kiedy je zjadłam i w ogóle nie czuję głodu. Popijam jeszcze... Ezekiel siedzi na e, mikrofalówce i zrzuca kapsułki do ekspresu z kawą. I zabieram się za robienie listy zakupów i lecimy na zakupy. Kicia mamy. Ostatnio w Biedronce był w ogóle włoski tydzień. My się na niego nie załapaliśmy, ponieważ zrobiliśmy wtedy zakupy w Lidlu i no nie, nie poszliśmy już robić zakupów, mimo że tam kilka dni minęło. W każdym razie niektóre produkty z tego tygodnia włoskiego zostały i mam nadzieję, że złapię się na dwa, a właściwie trzy produkty. Chodzi mi głównie o czekoladowe mascarpone, burratę i mozzarellę. Mam nadzieję, że dostanę te trzy produkty. Tego czekoladowego mascarpone mega chcę spróbować, zrobimy z nim jakiś deser. Jeśli chodzi o... Nie wiem, czy powiedziałam mascarpone? Chodziło mi o ricottę, nie powiedziałam chyba ricotty. W każdym razie chodzi mi w takim razie o czekoladowe mascarpone, ricottę i burratę. Jeśli chodzi o mascarpone czekoladowe, to zrobimy z nim deser. Jeśli chodzi o ricottę, to zrobimy z nią mega fajny przepis, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale ricotta jest włoskim takim odpowiednikiem naszego twarogu. I kiedyś jak mieszkałam we Włoszech, To zrobiłam z ricotty pierogi ruskie i to były najlepsze pierogi ruskie, jakie kiedykolwiek jadłam, więc zrobimy fajny przepis właśnie z ricottą. No a jeśli chodzi o buratę, to uwielbiam buratę. Ostatnio właśnie w Lidlu też kupiliśmy, a że dzisiaj szykuje się pizka na obiad, taka dobra, którą robi Adaś, no to ta burata będzie idealna. Ezekiel bardzo nie lubi, gdy my wychodzimy z domu i zawsze się kładzie na takiej szafeczce przy drzwiach i nie pozwala wyjść. <laughs> Lubię mega taką pogodę, jak jest tak jasno i tak fajowsko, nie, nie jeżdżę. No cóż. I jesteśmy w najlepszej Biedronce w całym Wrocławiu, a przynajmniej w tej, którą znamy, a jest najlepsza. Okej, zobaczcie, kupiliśmy dzisiaj całkiem sporo rzeczy, ale to oznacza tylko jedno, że będzie gotowane. Kupiłam z takich fajniejszych rzeczy twaróg, mega go lubię, ale rzadko go kupuję, bo nigdy nie robię aż z kilograma sera, sernika. Ale będę nagrywać dla Was walentynkowy przepis właśnie na sernik, więc bardzo się nam przyda. Taką szyneczkę prosciutto to dla Adama na pizzkę dzisiaj. Dorwaliśmy jakieś takie pomidory krojone z bazylią, przydadzą się do szakszuki. Mieszankę chińską będzie robiona zupa tajska. Kupiłam te dwa batony przepyszne, proteinowe, mega dobre. Piątuś i z takich fajniejszych rzeczy dorwaliśmy jeszcze gnocchi i tortellini. Będziemy testować.
Tutaj są całkiem normalne rzeczy, ale mamy na przykład e, prezydenta Light. Nigdy go nie jadłam. E, Zuzia z Instagrama, Zuziolek ostatnio polecała takiego niebieskiego, więc ja znalazłam tylko takiego lekkiego, więc wypróbuję. Twarogi, więcej pomidorów. Kupiliśmy taki spód na pizzę. Dzisiaj Adam nie będzie sam robił ciasta, tylko wypróbujemy ten. Jest to szybka i fajna opcja. Tak sądzę, bo jeszcze tego nie jadłam. Udało mi się dorwać to mascarpone, które tak mega chciałam. Niestety ani ricotty, ani buraty już nie było. Kupiłam też takie musy. Kupiłam trzy, bo stwierdziliśmy, że będziemy z Adamem testować. Um, zobaczymy, jak to będzie smakować. One są podobno mega fajne. Jeden taki mus ma około stu kalorii, więc wow, mega fajnie. Może nawet zaraz przed obiadem sobie jeszcze zjem. I co? To też dziewczyny na Insta polecały, więc sobie wzięłam takie chrupki. One mają czterdzieści osiem kalorii w trzynastu gramach, a trzynaście gramów to jest jedna trzecia opakowania. Wow, fajne. Kupiłam też masę makaronu, takiego, mamy dwa opakowania takiego kolorowego. Zobaczymy, co z nim zrobię. I kupiłam też takie gniazdka tagliatelle, na to mam fajny pomysł, więc jak już go zrobię, to na pewno znajdziecie go na Instagramie albo na filmie. No i co? I chyba reszta rzeczy jest całkiem normalna. Kupiłam makrelę wędzoną, będziemy też z niej robić przepis śniadaniowy. Mamy zupy. Hmm, tej marokańskiej jeszcze nie jadłam, będę testować, ale uwielbiam wszystkie zupy z Biedronki, więc gorąco Wam polecam. A teraz jest promka trzy w cenie dwóch. I chyba takim ostatnim, bardziej egzotycznym u mnie mm, produktem jest siemię lniane. Też będę próbować, jak to do końca smakuje, z czym to się je i zobaczymy. Reszta produktów wydaje się być całkiem normalna. Jeszcze moje wafle ryżowe jumbo teraz są na promocji, więc mega fajnie. Tu sobie Adaś wziął jakieś smoothie marchewkowe. No i tyle. Wzięliśmy też cornflakesy na nuggetsy. Zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, otworzyłam to. To jest moje uzależnienie. Adam powiedział, że będzie szedł na dniach do Biedry po taki duży litrowy sok pomarańczowy, bo nie chcieliśmy dźwigać z tymi wszystkimi zakupami, więc koniecznie powiem mu, że ma mi kupić to. To jest przepyszne. Przecier z jabłek, przecier z mole... Z... Przecier z jabłek, przecier z moreli i nic więcej. Pycha. Mega dobre. Chciałam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, ponieważ zamieściłam piękny kadr w filmie, na którym widać pączki. Tutaj pączków Wam nie pokazałam.
I nie, nie oznacza to, że jestem oszustką i że kupiłam pączki, a nie pokazałam ich Wam. Chciałam Wam pokazać te pączki, bo chciałam w tym filmie poruszyć temat tłustego czwartku. Kilka dziewczyn już się mnie pytało na Instagramie: Karola, co sądzisz o tłustym czwartku? Jesz pączki, nie jesz pączków? Ja uważam, że wszystko jest dla ludzi, nawet pączki. I tak jak od czasu do czasu pozwalam sobie na pizzę, taką wiecie, z pizzerii, albo na hamburgera, tak też od czasu do czasu można sobie pozwolić na pączka. I ja jem pączki naprawdę rzadko, na tyle rzadko, że mogłabym śmiało powiedzieć, że jem pączki raz w roku. W zeszłym roku wiem, że zjadłam pączka więcej niż dwa razy, ponieważ pamiętam, jak moi rodzice byli w lato tutaj we Wrocławiu i jadłam pączka z moją mamą. Ale tak to zawsze jem pączki tylko na tłusty czwartek. I w tym roku też sobie tej przyjemności nie ominę, nie zabiorę sobie tej przyjemności, mimo że staram się dbać o to, co jem, chociaż w trakcie sesji średnio mi tak to wychodzi, bardzo często jemy na szybko i no nie, nie sprawdzam tak tego wszystkiego, tej jakości posiłków, ale nie o tym. W każdym razie uwielbiam pączki, naprawdę je lubię, takie, nie takie jak pokazałam Wam te na filmie. Pokazałam je Wam, bo takie były w Biedrze, ale lubię takie te pączki ze starej pączkarni we Wrocławiu i po takie też pójdziemy w czwartek z samego rana. Pączkarnia jest chyba od siódmej, więc o siódmej jedziemy na Świdnicką i tam będziemy kupować pączki. I te pączki będę jadła. Nie wiem, zjem jednego, dwa, a jak będę miała ochotę, to zjem i trzy. Ważne jest dla mnie to, żeby w tym dniu na przykład oszczędzić sobie węglowodanów, no i w przypadku pączków tłuszczy na innych posiłkach. Czyli na przykład stawiam bardziej na białko, jak zjem śniadanie, to zjem, nie wiem, jakiś koktajl wysokobiałkowy, wypiję. A na kolację czy obiad zjem sałatkę. I wiecie, trzeba zachowywać taką równowagę. Ja wiem, że pączki są kaloryczne, ale tak jak wiele dziewczyn też mówi, od jednego dnia diety nie chudniemy, więc od jednego dnia nietrzymania tej diety nie tyjemy. I ja będę jadła pączki, będę jadła pyszne pączki ze starej pączkarni. Jeśli lubicie faworki, ja na przykład nie lubię, ale jeśli lubicie faworki, jedzcie faworki. A jeśli nie lubicie słodyczy, a chcecie świętować tłusty czwartek, to zjedzcie pizzę czy burgera, bo na przykład na co dzień sobie na to nie pozwalacie. Uważam, że taka równowaga jest mega potrzebna, więc odpowiadając na pytanie, tak, jem pączki w tłusty czwartek, będę się nimi delektować, z wielką przyjemnością będę je jadła, bo naprawdę lubię pączki, ale ze względu na to, że są kaloryczne, to nie pozwalam sobie na nie często. Dlatego jeśli Wy się wahaliście, każdy decyduje za siebie, róbcie co chcecie, jeśli macie ochotę zjeść pączka, to niech nie gryzie was, niech nie gryzą was wyrzuty sumienia, zjedzcie tego pączka. W tłusty czwartek jest po to, żeby zjeść tego pączka, ale należy pamiętać o umiarze i tak jak mówię, ja jem pączka raz, dwa razy w roku, nie więcej, więc tłusty czwartek będę świętować i pokażę Wam to, bo z tego dnia też będzie vlog. A teraz zabieram się za rozpakowywanie zakupów, których tu nie widać i widzimy się potem. Pokażę Wam, jak wyszła pizza z tego gotowego ciasta na pizzę.
Pa! Zobaczcie, tak mniej więcej prezentuje się to ciasto z Biedry. Jest takie dość lepkie, ale zaraz zobaczymy. Adaś będzie kroił na te nasze wielkie blaszki, a ja tutaj zrobiłam e, sosik pomidorowy e, i my robimy zawsze z koncentratu i z keczupu od babci Lucynki, który jest najlepszym keczupem i sosem do nachosów na świecie. Babcia Lucynka nas ogląda. Pozdrawiamy babcię Lucynkę, prawda?
Prawda?
<laughs> Także ja robię sos, Adam robi pizzę i zabieramy się za jedzenie. Kochani, mamy już niedzielę i to jest dla mnie mega wyjątkowy dzień, ponieważ zaczynam pewną przygodę. Będę robić coś, co zawsze było moim marzeniem i mój sportowy, powiedzmy, strój i przestrzeń może Wam odrobinę zasugerować, co to takiego. Ten vlog jest taki bardzo luźny, ale na pewno na Instagramie. Myślę, że jak już zobaczycie tego vloga, to na Instagramie będzie wiadomo już, co to takiego, co takiego robię. Widzicie tam go? Jaki słodki! W każdym razie, jeśli jesteście ciekawi, to obserwujcie mnie na Instagramie livewithkaro. Tam będzie na pewno na bieżąco uaktualniona sytuacja. I stamtąd się najprędzej dowiecie, co takiego zrobiłam. Też nie wiem, czy zrobiłam, co takiego zaczęłam, co takiego się wydarzyło. A jeśli taki luźny vlog e, połączony z moimi zakupami i z odpowiedzią na Wasze pytanie dotyczące tłustego czwartku Wam się podobał, to koniecznie lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, śledźcie mnie na Insta, tam też się dużo dzieje. I co? I zapraszam Was na kolejny film w niedzielę. U! Nie wiem, czy w niedzielę, bo w tym tygodniu mam w planach zrobić więcej filmów, więc możliwe, że kolejny film pojawi się w piątek. Więc śledźcie mnie na bieżąco, subskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczek, wtedy nie przegapicie żadnego filmu. Zafollowujcie mnie też na Insta, tam będziecie wiedzieli właśnie na bieżąco, jakie filmy wstawiam. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!